Bliźniaki Cramp. Wesoło i na gazie.
O, o, przepraszam. Maniek bierze kąpiel w pianie? I to bez przymusu?
Wiem, że jesteś zaskoczony. Już wkrótce będzie w domu drugi mały królewicz. O, i podobny do ciebie.
A, jaki ze mnie królewicz? Zupełnie nie pojmuję, co się ostatnio w tym domu dzieje.
Bagienny gaz!
Bagienny gaz jest groźny?
Skąd? Powoduje tylko ogólną beztroskę.
Na mnie to nie działa. Tato, wracaj! Nie możesz iść tak do pracy!
Chyba masz rację, synku.
Tato, nie! Mamo! Tata pomylił psa z koniem.
Przecież oboje wiemy, że wasz tata zachowuje się jak wariat. Traktuj go trochę jak większe dziecko. <laughs> Ja właśnie tak robię.
Nie martw się, Lucek, to wina bagiennego gazu. Wywołuje u ludzi lekkie zmiany w mózgu.
Mówię ostatni raz. Usiądź.
Lucjanie, zaprowadź brata do gabinetu dyrektora. Natychmiast!
Macie problemy w domu, Lucjanie?
Skąd? Nie!
O, po prostu widziałem dziś rano, jak twój ojciec jechał na oklep na psie. Cofnięcie się w rozwoju. Twój brat znowu stał się niemowlakiem na skutek jakichś wstrząsających przeżyć. Fascynujące. Zaczekaj na zewnątrz. Maniek i ja będziemy musieli porozmawiać sam na sam. Opowiesz wesołemu pajacykowi, jakie masz kłopoty? Dobrze. Okazywanie agresji jest zdrowe.
Wezmę twój płaszcz, Jaćka. Naprawdę wyglądasz w nim jak stara klępa. <laughs>
Co takiego?
Och, tak, tak, tyka. Większość ludzi wie, że masz uszy jak radary. I dzięki nim znasz wszystkie złośliwe plotki, które rozpowiadasz.
O!
Wejdź! Następnym razem spotkamy się u Jaćki. W domu Tyki cuchnie starymi jajami.
<laughs> Musisz przyznać, że to było śmieszne. Stare wrony musiały to znieść.
Stare wrony są jedynymi przyjaciółkami mojej mamy. Tutaj jest.
<laughs> Wydaje mi się, że nieco przesadzasz.
Nie sądzę.
Inni ludzie byliby rozbawieni. Musisz być całkowicie odporny na ten gaz.
Tylko ja mogę uchronić tę rodzinę przed prawdziwą katastrofą. To nie są żarty.
A może ty w ogóle nie znasz się na żartach? Ot co?
A! Toncio, nienawidzę klaunów.
Mm, więc może powinieneś czegoś się od nich nauczyć i nie być takim sztywniakiem, smutasie!
Smutasie?
Teraz klauni dadzą ci spokój. Jesteś jednym z nich.
O, o!
To tylko sklepowy klaun. Nie przejmuj się. Siadaj. Odpręż się.
Tonciu!
O kurcze, chyba narozrabiałem.
Tutaj jesteś?
Czy Maniuś dobrze się czuje?
O, pani Cramp! Potrzebuję rady. Pasuje? Nie umiem się zdecydować. Wynocha! Wynocha!
Zobacz.
On chyba ma już dosyć, pani Cramp.
Proszę natychmiast zostawić tego chłopczyka w spokoju. Inaczej przegonię stąd całą pańską widownię.
Może klaun to za duże wyzwanie na początek. Spróbujmy czegoś o wiele prostszego. Każde dziecko od tego zaczyna. Jak było? E, e. Oto najzabawniejszy facet na świecie!
Jeśli jesteś odważny, pociągnij mój palec. O, ta lukrowa wiewiórka, którą pożarłem, zaraz do was wróci.
<laughs> Cały czas oszukujesz. Dobra, sam się prosisz. Chłopaki, czadu!
Wybacz, bałem się, że ciebie też zaatakują.
Ha!
Ostatnio Don zgodził się jako ochotnik wypróbować nasz nowy eksperymentalny balsam do włosów elektrowstrząs. Ale rezultat był niezbyt udany. To produkt dla tych, którzy mają gęste, silne i zdrowe włosy.
Dzień dobry, doświadczalne króliki.
A zatem są jakieś ochotniczki?
<laughs> Nie, nie, precz!
Mam nowiny! Nie musisz się już przejmować brakiem poczucia humoru. Wyciek gazu się skończył!
Bywam wesoły, gdy coś mnie śmieszy. To nie jest śmieszne. Mama znowu coś testuje.
To nowy eksperyment. Mam fascynujące doznania.
Coś się dzieje z moimi nogami! O, jestem na coś chory?
To nawet prawdopodobne. Śmierdzisz jak stary cap.
I co w tym zabawnego? Mój tata jest za ciężki dla tego muła.
Niczego nie pojmuję.
Szybko, ukryjcie mnie!
Co się stało?
Nie wiem, koszmar, baby!
Gdzie on jest? On był takim uroczym niemowlakiem.
Maniek? I babskie towarzystwo? Wykluczone.
Mam na to dowód. Zdjęcia. Zobacz.
A, a!
Jak zwykle udaje.
Nie, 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 Tonciu. <laughs> Skąd? Sam zobacz!
Yy, widzę, widzę, to jest śmieszne.
Na tropie sowy.
Wcale nie biegam jak kaczka.
Od razu myślisz, że to coś złego. Kaczy chód jest fajny.
Dobra, ścigajmy się. Ha, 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 ha.
Miał być wyścig, nie bieg.
Ups. Chybiłem.
Maniek, może mi łaskawie powiesz, co ty wyprawiasz?
Zbieram kasę. Chyba to nie problem.
Przykro mi. To same rupiecie. Dam ci dolca za kiciusia. Ale jeśli dołożysz do niego sowę, dostaniesz sporo pieniędzy. Te maskotki tworzą piękny komplet, jak bliźniaki.
Super! Przyniosę tę sowę.
No dobra, gdzie jest ta głupia sowa?
Hej! Przestań! Co ty wyprawiasz? Jaka sowa?
Była z nim w komplecie. Dostaliśmy w prezencie.
O, nic nie pamiętasz.
Nie.
Wynocha! <laughs> Wyjdź!
Co? Wyświadczam ci przysługę, mamo. Wyrzucam graty.
Ja je traktuję jak rodzinne skarby, Maniek.
Hej! Dlaczego Majcioch tak ryczał za tą głupią sową?
Majcioch uwielbiał tę maskotkę. Au! A ty jej nie znosiłeś. A kiedy w końcu zginęła, opowiedziałeś mamie jakieś głupie kłamstwa.
Strata tej sowy spowodowała u Lucjanka uraz. Umiał już prawie mówić i nagle zamilkł.
Ale co ja właściwie mu zrobiłem, mamo?
Bardzo go wtedy skrzywdziłeś, Maniek. Strasznie płakał.
Co ty chcesz zrobić?
Byłem takim złym, złym bratem. Chcę ci pomóc odszukać tę sowę i wszystko naprawić.
Czy przywoływanie moich najstraszliwszych wspomnień z dzieciństwa to jest twój sposób na przeprosiny?
Czuję się okropnie.
Serio?
Mhm. Mama przypomniała mi ten wypadek. Ta fałszywa sowa doprowadzi nas do prawdziwej.
Jak?
A! Gdzie sowa? A! Nie ma. Jeszcze raz! Tata mi o tym przypomniał.
Ale tego zupełnie sobie nie przypominam. Dlaczego włożyłeś mi do majtek wielki kawałek metalu?
Dowiesz się.
Gdybym zgubił swoją sowę na złomowisku, już dawno by się znalazł!
Tak, wiem. <laughs>
To było trudne, Tonciu. Ale ja naprawdę uważam, że Maniek robi to w dobrej wierze.
Jesteś pewien, że jak zwykle nie zabawię się twoim kosztem?
Skąd? Na pewno. Mam też i miłe wspomnienia. Spójrz na to zdjęcie.
Pch, Maniek wyrywa ci włosy.
Nie, zobacz! Uśmiecham się i widzisz, mam swoją maskotkę.
Chcesz maskotkę? Podejdź bliżej.
Gdzie jest maskotka Lucusia? Hm?
Zła sowa ją porwała. Poleciała wysoko do nieba.
Znowu kłamiesz, Maniek Cramp. Kłamiesz! Kłamiesz! Kłamiesz!
Byłem niewinny! Niewinny! Bo jestem grzecznym chłopcem! Znasz się na prawach przyrody. Gdzie żyją sowy?
To zależy, są różne gatunki.
Doskonale wiesz, o których mówię. O tych wielkich.
Ach, wiedziałem, że któregoś dnia wszystko się wyda. Trenowaliśmy ją, żeby przynosiła nam różne rzeczy. Spinki do mankietów albo sznurowadła, ale ona przynosiła tylko te śmieci. Na przykład grzebień w kształcie konia.
Super! Dobra, zrobimy tak. Ty mi oddasz te skarby, e, złom, a ja nie zdradzę cię przed ludzkiem.
Zgoda, e, ale jak to zrobimy? Mój tata próbował oddać Lucjankowi jego maskotkę, ale Pucia nie pozwoliła nic sobie odebrać.
<laughs> Taka jest natura. Sowy lubią myszy. Będziesz przynętą. No udawaj mysz. Popiszcz trochę.
Pi, pi, pi. Au! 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 O!
Cicho!
Czekaj, Maniek. Co tam znowu targasz? Och, Maniuś, to zabawka Lucjanka. Och, mój mały bohater.
I nie bacząc na grożące mu niebezpieczeństwa, mój kochany brat Maniek nie zważał na własne rany, żeby przywrócić mi spokój. Dziękuję, Maniek. Dzięki!
Mogę już iść? Mm. Te rzeczy są warte o wiele więcej niż stara popsuta zabawka. A! Wiem, że jesteś mi wdzięczny. Idź sobie.
Przyniosłem ci pyszny tort. Sam go upiekłem.
Ech.
O!
Cześć, Tonciu. W uchu masz chyba kawałek tortu, który upiekłem.
Nie mów.
Trudno uwierzyć, że Maniek tak się zmienił. Starał się naprawić wszystkie swoje grzechy. Odszukał maskotkę i podzielił się tortem z moim przyjacielem.
Więc podejrzewam, że nie potrzebujesz już tej starej sowy. Mogę ją wziąć?
Skąd? Ta maskotka to symbol miłości Mańka. Mam nadzieję, że teraz spędzę więcej czasu z bratem. Napisałem dla niego poemat. Chyba trafisz sam do wyjścia.
Jasne, trafię.
Hmm? Hmm. Hmm. Zaczekaj tu, dopóki nie wrócę.
Nigdzie nie idę.
Maniek, czy to ty? Pożyczę ci tę sowę. Wystarczy poprosić.
Już im tłumaczyłem. Sowa to ukradła, a potem oddała. To wszystko moje.
I moje! To mój kowbojski grzebień! Myślałem, że straciłem go bezpowrotnie.
To moja lśniąca poducha!
Proszę, czy te kosztowności to państwa własność?
Pewnie, że tak. Ten kamyk pasuje idealnie.
Zatem te rzeczy nie zostały skradzione?
W żadnym razie.
Skąd?
Dziękujemy, panie władzo, dobranoc. Jedną chwilkę, młodzieńcze.
Chyba o czymś zapomnieliśmy. Nie zważając na swoją reputację, Maniek przetrząsnął całą okolicę w poszukiwaniu rodzinnych skarbów. Nie wspominając o innych kosztownościach, które zgodnie z prawem wykopał z podziemi.
Dzięki, braciszku.
Dziękuję, Maniuś.
Kochany chłopiec!
To prawda.
W wersji polskiej udział wzięli Beata Olga Kowalska, Anna Sarna, Magdalena Zając, Gracjan Kielar, Janusz German, Grzegorz Pawlak, Tomasz Piątkowski, Mariusz Siudziński i inni. Opracowanie wersji polskiej Toya Sound Studios. Tekst Anna Klink. Dialogi Studio Lingwa. Reżyseria Krzysztof Staroń. Realizacja Robert Buczkowski. Udźwiękowienie Studio Filmowe Łódź.